Więc znowu witamy na ogólnopolskim konkursie rozpalania grilla. Oto przedstawię Państwu bardzo innowacyjny sposób grill, grill drone. Na pełnym ciągu. Rozpalanie grilla dronem. Jak? Jest to po prostu bardzo efektywne.
Pałka.
Wspaniale. No.
No, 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 przyznam się, że choćby dlatego się opłacało kupić tego.
Oczywiście to jest najlepsza rozpałka po prostu do grilla. Jeszcze nikt takiej rozpałki nie wymyślił. Więc to będzie moja nowa nazwa.
Proszę?
Grillodron. Proszę jeszcze raz.
Nad, nad morzem?
Skorzystamy z tego. Proszę bardzo.
Aha.
Skorzystamy z ciągu.
O.
Po prostu fantastycznie, jest po prostu fantastycznie. Ej, kolego!
O, o.